Ej, ale dobra była walka, tylko kurwa po, początek zajebisty, nie?
Jedziesz, Maksiu! Low kick! Dobrze! Dobrze. Elegancko! I bij go! Ubij go jak kotleta schabowego!
Uderzaj, uderzaj! Maksiu, uderzaj!
Bijesz!
Na końcu.
Ja.
Ustaw go i...
Uderzaj, uderzaj! Ustawizuj pozycję i uderzaj.
Dobrze, dobrze!
Ustabilizuj i uderzaj.
Masz prze... Nie daj się przetoczyć, uważaj!
Ustaw go i uda...
Do bocznej!
Wyjdź z półgardy, postaraj się. Wyjdź z półgardy, tak jest. Tak jest.
Dobrze, Maksio!
Jeszcze raz. Jeszcze raz. Tak jest. I do bocznej. Do bocznej!
Jest! Przechodzisz nogę!
No.
Jest!
Dobrze. Ustaw.
Dosiad!
Dosiad.
Dosiad!
Dosiad robi. Uderzaj, pouderzaj trochę.
Kolano na korpus! Dobrze!
Bo nie można głowa. Kolano na korpus stara się do dosiadu dojść, tak jak, jak żeśmy robili.
Uważaj, będzie się przekręcać jak...
Tak jest. Jeszcze raz, jeszcze raz, jeszcze raz. No. Wepnij się! Kurwa, no Maksiu.
Jego.
Dobrze, Maksiu, wychodź z tego. Nic nie ma, wychodź z tego.
Wychodź boczne. Skręcaj się biodrami.
Nie na tą stronę.
Nie, na drugą, nie, nie.
W niego się wkręcaj, w niego.
Podbieraj mu nogę, dobrze. Nie bij.
Dobrze, dobrze, wyjdź, wyjdź, wyjdź.
Wychodź, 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 wychodź. Tak jest! Dość, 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 to jeszcze, jeszcze, jeszcze raz.
Tocz go, tocz.
Jeszcze raz, jeszcze.
Jeszcze raz.
Maksiu, jeszcze raz, dobrze o to chodzi. Ale weź półgardę go złap.
Maksiu, uważaj, nie, tej ręki nie odrywaj od niego.
Nie odrywaj, nie odrywaj ręki.
Nie odrywaj tej ręki od niego, nie, nie, nie bij.
Wyż, nie bij tą ręką.
Trzymaj tą ręką przy nim.
Trzymaj rękę przy nim.
Będzie polował na klucz, uważaj.
Dobra, nic nie ma. Nic nie ma, Maksiu, bardzo ładnie. Góra i stójka. Bijemy stójce.
Obij go.
I bijemy stójce, Maksiu.
Sam, sam, sam zaczynaj.
Prosty, prosty,
Zaczynaj.
Ręce wyżej, ręce wyżej.
Tak jest.
Jest, dobrze.
Już, o,
Uważaj, Maksiu.
weź głowę wyciągnij.
Głowę wyjmij. Wyjmij głowę.
Pięknie, Maksymilianie.
Tak jest, Maksiu, i uderzaj, uderzaj, uderzaj stąd, uderzaj.
Uderzaj.
Bij go na korpus, bij.
Przewróć pozycję.
Bij go, bij, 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 bij.
Elegancko.
Bij, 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 bij.
Żeby stabilnie było cały czas.
Bij go na, bij go na korpus.
dziesięć sekund, bij go!
Bij go.
Bij go!
Bij go na korpus.
Bij go! Lej go!
Lej, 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 młotkiem z drugiej strony.
Dobrze, Maksiu. Pierwsza dla ciebie.
Zajebiście.
Oddychaj, oddychaj. Obij mu tą nogę.
Nie obracaj się.
Nie kombinuj! Spokojnie, spokojnie, no spokojnie.
On już nie może.
Ej, dobrze.
Już!
Dobrze. Ręce do...
Wyżej ręce, Maksiu.
Ręce, Maksiu. Dobrze. Czekaj, elegancko.
Tak jest, wyżej ręce, ręce.
Low kick.
Kontroluj, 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 na niego, na niego, na niego, pressing, co? Ej, dobrze.
Dobrze.
Tak jest, atak.
Na drugą teraz.
Jeszcze, jeszcze spróbuj ten low kick.
Już, rzucaj, rzucaj. Tak jest.
Wyjmij głowę, głowę!
I uderzaj.
Dobrze.
Uderzaj.
Uważaj na jakieś...
Dobra, z półgardy uderzaj, z gardy uderzaj, z gardy uderzaj.
Uważaj na ręce.
Ręce na bicepsy i uderzaj. Uderzaj na korpus. Uważaj na balachę.
Uważaj na ręce.
Tak jest.
Dobrze jest.
Dobrze.
Ubij go, kurwa.
Jeszcze raz to samo.
Elegancko, Maksiu.
Jeszcze raz góra, góra.
Nie, bo nie,
Góra, nie wolno na głowę.
Uważaj na łokcie, Maksiu. Dobrze.
Trzymaj go, trzymaj, dobrze.
Stabilnie, stabilnie, Maksiu.
Na głowę weź.
Trzymaj go, trzymaj. Maksiu, przedramiona na szyję. Bijesz go. Kotlecik robisz, dalej.
Maksiu, spokojnie, odpoczywasz teraz.
Spokój, spokój, spokojnie, spokojnie.
Maksiu, dokończ dzieła.
Maksiu, jeszcze jedną walentę. Aha. I obijaj cały czas, Maksio.
Świat jest twoje przeznaczenie.
Bij cały, cały czas.
Maksiu!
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 Dawaj! Obijaj, obijaj!
Obijaj, obijaj, obijaj go, obijaj. Obijaj.
Trzymaj, trzymaj z góry i obijaj! Obijaj! Obijaj cały czas!
Uważaj na balachę.
Na głowę uderzaj. Ej, dobrze.
Tak jest!
Dobrze! I w dupę go, kurwa, co?
Przedramię na gardło i obijaj dalej!
Przed ramię na gardło.
Tak, i obijaj!
O, tu, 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 tu dobrze, no i dawaj, pracuj, pracuj, pracuj.
Obijaj drugą ręką!
Drugą, drugą.
Maksiu, uważaj na balachę.
Obijaj, obijaj!
Obijaj cały czas, Maksiu. Trzymaj i obijaj.
Uważaj na balachę, Maksiu, bo to jest moment.
Uważaj na rękę lewą. Tak jest. Dobrze, bardzo ładnie.
Dobrze, dobrze, dobrze.
I poprawka, jeszcze raz poprawka.
Tam na niego patrz.
Patrz na niego, nie na nas.
Uważaj, Maksiu, uważaj na Trzymaj go, trzymaj go!
Na niego patrz. Pracuj, pracuj, pracuj cały czas. Cały czas go lej.
Trzymaj go!
Na głowę, na głowę uderzaj.
Nie może. Patrz. Co jest? Co jest?
Jeszcze dziesięć sekund zostało!
Dawaj, dawaj, Maksiu!
Już! Tak jest! Obalaj, obalaj!
Jest!